Dzisiaj spotykamy się tutaj po raz trzeci na trzecim marszobiegu wiedzy o 66. Kaszubskim Pułku Piechoty. 3 lata temu, dokładnie 4 kwietnia 2017 roku, zorganizowaliśmy to wydarzenie po raz pierwszy w ramach kampanii do Sejmu Dzieci i Młodzieży. Oczywiście dzięki Wam, dzięki Waszemu wsparciu to się udało i dzisiaj jest to historia, dzisiaj możemy to wszystko wspominać, dzisiaj możemy się z tego cieszyć. Natomiast wtedy była to ciężka praca nie tylko nas, uczniów, nie tylko nas, młodzieży żukowskiej i nie tylko naszych rodziców, ale też wsparcie i motywacja nauczycieli. Teraz trochę mi się kręcą łzy w oczach, bo niektórzy może nie doceniają tej ciężkiej pracy, jaką wykonują nauczyciele, jak nas motywują, jak popychają nas do tego, żeby niektórzy szli w stronę polityki, w stronę sportu, w stronę medycyny. Ja myślę, że to jest taki ważny moment, bo te sukcesy, które małe i większe, które ja odnoszę, które odnoszą moi znajomi, to są w wielkiej mierze sukcesy, w których wspierają nas właśnie nauczyciele, którzy nas inspirują, którzy swoją postawą pokazują, że warto, zauważają w nas te talenty i popychają. Idź, rób to. I zaczynaliśmy w Glinczu, bo ja jestem z Glincza, jest nawet ze mną tutaj pani sołtys z Glincza i cała reprezentacja. Wielkie brawa. Zaczynaliśmy w Glinczu, potem w Żukowie, gdzie była pani Anita Mądra, gdzie była pani dyrektor Mirosława Żołna, ale jeszcze szybciej jako przewodniczący samorządu uczniowskiego, teraz w Żukowskiej Jedynce była pani dyrektor Renata Sumińska, był pan dyrektor Kamiński, było mnóstwo innych nauczycieli. Dzisiaj jest już to wszystko w Gdyni i mówię, od Glincza przez Żukowo mieliśmy sukcesy w Warszawie, odnosimy sukcesy poza granicami Polski, ale to wszystko dzięki motywacji właśnie nauczycieli, którzy teraz nie walczą o jakieś głupie rzeczy, oni walczą o godność, o szacunek, o to, żeby właśnie zauważać tą ciężką pracę, której my na co dzień nie zauważamy, bo my patrzymy tylko na to, że nauczycielka miała zły humor, to wpisała nam jedynkę, uwagę, ale nie patrzcie tylko na to, patrzcie na to, jaką ciężką pracę oni dla nas robią i co w zamian dostają. I myślę, że teraz powinni od nas otrzymać wielkie brawa. Wielkie brawa. Jeszcze większe. Jeszcze większe brawa dla nauczycieli. No i w tym pięknym akcencie rozpoczynamy dekoracje, dyplomy.